Siemaneczko, cześć, w kolejnym odcineczku szybkiej dychy, tylko dzisiaj będzie dycha kapsułek plus skrzyneczki do tego. Jest 7 skrzyneczek, więc miejmy nadzieję, że drop będzie jak najlepszy. Wy też trzymajcie kciuki. Ale zanim przejdziemy do openingu, przypominam o subskrypcji oraz łapeczce w górę, jeśli chcecie więcej takich openingów. Oraz o korzystaniu z mojego kodu na g4skinsie, zawsze to 5% do doładowania. I jeśli jakiś fajny przedmiot wypadnie, jakaś fajna broń, to myślę, że może być na nią konkursik w następnym tygodniu, także zapraszam do oglądania. A może jeszcze w tym odcineczku będzie konkurs ogłoszony. A my przechodzimy do pierwszego pojemnika, a skrzyneczki zostawimy na później. Tutaj wszystkie holo nas interesują. Złote nie są tak ładne, ale też byśmy wzięli, byśmy sobie je przytrzymali. I co nam pierwsze odda? Jeśli oglądaliście poprzednie filmy, to wiecie, że od dłuższego czasu te kapsuły nam nie chcą oddawać. Więc może w końcu coś tu będzie dobrego. Może to nasz szczęśliwy dzień. Czerwona przeleciała i jakaś holo. O, tutaj też holo nie przeleciało, ale niestety to nie jest dla nas. Dwie kapsuły za nami, jeszcze 8 przed. I miejmy nadzieję, że sypnie nam tutaj chociaż coś. No na razie nie jest zbyt ciekawie. Grałem dzisiaj chyba z 3 godziny matchmakingi, no nie? Na początku jak się wygrywało, to później im dłużej grałem, tym coraz gorzej. Nie wiem, jutro by też, to znaczy dla mnie to jutro, wy jak to oglądacie, to pewnie dzisiaj będzie live też, to gdzieś o 17. Także zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie. Możemy zagrać razem, jeśli chcecie. Widzicie, jaką mam rangę, więc jeśli macie podobne, to możemy zagrać. No to się rozgadałem, a tutaj no kiepsko. I nie wiem, tak myślę, żeby na g4skinsie zrobić tak licznik profitu, ile jestem stratny. Co myślicie o tym? Interesowałoby was to? Tu i chociaż na brokatowej.
Ja rozdaję karty, baby Bambi in real life.
Ta końcówka już pojemniczków, a tutaj jest syf. Dobra, no czemu akurat ten najgorsze gówno musiało wypaść nam?
Pokażę ci mój świat.
Brokatowe ani tutaj też tutaj nie chcę. To jest mega tanie.
Pokażę ci mój świat.
No naprawdę, ja nie wiem, co tu jest grane. Nie mogę tego zakręcić.
Każdą dobę, bo to sukces zrobi szał.
No i dobra. Nic ciekawego nie wypadło tutaj. Więc przejdźmy może do skrzyni ukąszenia, jako pierwsza pójdzie tutaj. No nas interesowałby USP. Jak ten kałaszek wygląda czerny. W sumie też spoko, jak naklejki jakieś ładne do tego było wdrapane, nie wiem. No biało wyglądały. No i rękawice.
Ten USP jest ładny. Akurat by mi się przydał, bo sobie powoli zaczynam kompletować ekwipunek, więc może to będzie nasz szczęśliwy dzień. I pierwsza skrzyneczka przynosi nam CZ-kę. Jaki to jest stan pociężki. Więc myślę, że druga skrzynia to będzie skrzynia rewolucji. Tutaj chciałbym tego kałaszka. Wypłaciłem sobie go dzisiaj, Battlescarta, ale w grze bardzo brzydki był i sprzedałem go, kupiłem sobie Legion Anubisa. W sumie mógłbym to AWP trafić, bo sprzedałem AWP Neon Noir, żeby zrobić ten opening. Więc przydałoby się nam tutaj. Ale wątpię, żeby nam wypadła. Wypada nam tek, który też nie jest zbyt ładny. Kiepsko. No z tej skrzyneczki wiemy, co bym chciał trafić i dobrze ją wszyscy znamy. Otwieram ją od dłuższego czasu. Na pewno bym chciał trafić tutaj Digelka. Oraz jak już mam trafiać tego Anubisa, to tylko Factory New w StatTraku. Ale tutaj to głównie otwieram te skrzyneczki po kosę. Więc zobaczmy, co ona dzisiaj nam przyniesie. Kiedyś musi oddać. Mamy petkę w StatTraku, lekkie zużycie. Ale ja wolę akurat suweniry. I druga przynosi nam skauta, który może być fabrycznie nowy. W testach? Kurczę. Zostały nam 3 skrzyneczki do końca. To jest piąta minuta odcineczka. Więc opening strasznie szybko nam poszedł. I nic ciekawego nie wydropiliśmy. Ja już od dłuższego czasu na openingach nie widziałem czerwonego skina. I to jest porażka. A właśnie, takie sobie wypłaciłem dzisiaj. Tutaj na tego Legiona Anubisa myślę sobie nakleić inną naklejkę niż ta, co tu jest. Jakaś brokatowa, albo może tutaj mam też holo. To może na to sobie nakleję. No dobra, bez zbędnego przedłużania. Otwieram. Chociaż nie wiem, czy naklejać, bo ja pewnie tego kałacha i tak sprzedam, a naklejka fajnie bym musiał zatrzymać. Kolejny mamy tutaj skaucik. No i dobra, ostatnia. Trzymajcie kciuki. Ja jeszcze tak zrobię, tak jak kiedyś zemeczko, żeby wypadło. Dawaj, zakręcę tobą w różne strony. Proszę, dropnij. Tutaj jeszcze zakręcę skrzynią. Czy będzie to nasz szczęśliwy dzień? No ja już widzę, że nie. Nic nam ciekawego nie poleciało. To jest tragedia. Ogólnie też zrobiłem sobie mały tutaj małą inwestycję na kapsułki. I teraz czekam, aż cena skończy się promocja i cena podskoczy w górę, wtedy sprzedam. Albo podtrzymam to parę lat, zobaczymy. Może będzie warte tyle co teraz. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcineczku.